Szanowni Państwo, 2 lata temu przy okazji wyborów mówiliśmy dużo o tym, że kolej to przyszłość, że chcemy mocno postawić na kolej. Odbyliśmy też podróż koleją razem z znakomitym poprzednikiem pana marszałka, wtedy marszałkiem Andrzejem Bułą. I chcielibyśmy dziś Państwu powiedzieć kilka słów o tym, jak wspólnym wysiłkiem samorządu województwa, rządu, nas, parlamentarzystów ziemi opolskiej, idziemy mocno do przodu w tych kwestiach. To jest oczywiście jeden z priorytetów premiera Donalda Tuska. Mogą Państwo obserwować bardzo często jego bezpośrednie zaangażowanie właśnie w sprawy kolejowe, które bierze się z przekonania, że kolej to przyszłość, przyszłość transportu, najtańsza forma, najbardziej ekologiczna, stąd decyzje przywracające kolej w takich miejscach, w których od dziesiątków lat już pociągi nie jeździły, budowa nowych tras kolejowych, to również absolutne dogęszczenie siatki połączeń w różnych miejscach i miastach w Polsce. Te statystyki dotyczące wzrostu liczby pasażerów mówią same za siebie. Polacy zaczęli jeździć pociągami. Są one coraz szybsze, coraz wygodniejsze i coraz bardziej niezawodne. Bardzo chcemy, żeby tu w Opolskim ta rewolucja kolejowa, pozytywna rewolucja kolejowa też jak najbardziej przyniosła korzyści dla mieszkańców. Nasze województwo ma swoją specyfikę i dobra komunikacja między poszczególnymi ośrodkami, poszczególnymi powiatami jest absolutnie kluczowa i ich komunikacja z Opolem. Dlatego z jednej strony decyzje, też i decyzje ogólnopolskie dotyczące zakupu wagonów, zakupu lokomotyw, inwestycje w tabor, no ale muszą te pociągi też jeździć, muszą być tory i cała infrastruktura. Stąd dziś chcemy powiedzieć o tych działaniach, o tych priorytetach, które dotyczą zwłaszcza dwóch bardzo istotnych dla mieszkańców województwa kierunków, o inwestowaniu w linię Opole-Nysa i Opole-Kluczbork. Tutaj z informacji koledzy będą, koleżanki o tym też więcej mówić. Wynika, że od nowego roku te inwestycje po prostu będą ruszały i z poparciem nas, parlamentarzystów, pani wojewody, samorządu województwa, który jest gotowy też różne działania w tym kierunku podejmować, żeby województwo opolskie, które w wielu kategoriach jest liderem w Polsce, z czego jesteśmy dumni, też stało się takim liderem, jeśli chodzi o transport kolejowy i liczbę ludzi, którzy z tego transportu korzystają.
Dziękuję bardzo. Pan marszałek.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, witam serdecznie. Bardzo się cieszę z obecności zarówno pana ministra Tomasza Siemoniaka, który jest przecież posłem ziemi opolskiej, jak i reszty parlamentarzystów, bo to pokazuje wagę tego problemu, który nie jest problemem, a wyzwaniem, czyli kwestie związane z komunikacją w naszym regionie, z komunikacją kolejową, która to wpisuje się w nasz generalny priorytet, czyli budowanie jak najwyższej jakości życia w naszym regionie. Nie da się jej zbudować bez dobrze funkcjonującej komunikacji, a dobrze funkcjonującej komunikacji nie ma bez dużego inwestowania w kolej. Stąd ta deklaracja pana ministra mówiąca o remoncie tych dwóch bardzo ważnych linii, które już dzisiaj będą rewitalizowane i będzie podnoszona na nich prędkość, a w kolejnym etapie zostaną zelektryfikowane, to jest element naszej rzeczywiście rewolucji kolejowej. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. Słowa, które wypowiedział pan minister, to nie bon mot, tylko rzeczywiście tak jest, bo jeżeli nam te dwie linie kolejowe, czyli Opole-Nysa i Opole-Kluczbork, będą się wpisywały w tę część zelektryfikowaną, wówczas zupełnie inaczej będziemy myśleli o regionalnych kolejach, ale nie tylko regionalnych, bo proszę zwrócić uwagę, że wówczas Nysa poprzez Opole i Kluczbork w stronę Wielkopolski i choćby Pomorza będzie bardzo ważnym szlakiem kolejowym. To otwiera zupełnie inne możliwości również dla tych przejazdów, które są przejazdami międzyregionalnymi, które nie są w gestii samorządu województwa, ale które uzupełniają ofertę dla naszych mieszkańców. Dzisiaj takiego kierunku w ogóle nie rozpatrujemy, a za kilka lat jestem przekonany, że zupełnie inaczej będą funkcjonowały również pociągi Intercity w naszym regionie. To wszystko ma służyć temu, żeby przemieszczać się łatwiej, żeby przemieszczać się tak jak w Europie przy pomocy kolei. My nie pozostajemy tutaj bierni jako samorząd województwa, bo jak Państwo doskonale wiedzą, podjęliśmy wyzwanie bardzo dużych zakupów taborowych dla naszej regionalnej kolei, zarówno elektrycznych, jak i spalinowych. Te spalinowe nabierają zupełnie innego znaczenia również dzisiaj w dobie wyzwań związanych i z cyberatakami, a być może nie daj Boże, w jakiejś perspektywie nawet poważniejszych prób ataków na naszą sieć energetyczną, bo pojazdy spalinowe są nam niezbędne po to, żebyśmy mogli mieć tę bezpieczną rezerwę. To wszystko zrobiliśmy. Mamy dwie umowy z PESą podpisane na bardzo duże, duże zakupy taborowe, ale jesteśmy również w dialogu i we wsparciu z PKP PLK, czyli z firmą, która dba o to, aby nasze sieci kolejowe były dostępne i aby mogły się rozwijać. Jesteśmy u progu bardzo poważnych wyzwań, ale też bardzo pozytywnych wyzwań na południu naszego województwa, tam gdzie graniczymy z Republiką Czeską, gdzie tradycyjnie jest to najbardziej turystycznie atrakcyjny fragment tej części świata i dotychczas on był bardzo mocno wykluczony kolejowo. Wiemy, że czeskie pociągi przejeżdżały przez Głuchołazy, polskie pociągi też dojeżdżały do Głuchołaz, one się nie widziały, nie słyszały i nie mogły ze sobą komunikować. Po inwestycjach, co do których wsparcia również zadeklarowaliśmy wraz z panem marszałkiem Robertem Węgrzynem swój udział jako samorządu województwa, po inwestycjach PKP PLK, które trzeba zaprojektować i zrealizować, jestem przekonany, że to pogranicze polsko-czeskie będzie również dostępne kolejowo. To również zmieni nam sposób myślenia o wizytach u naszych południowych sąsiadów, ale przede wszystkim, na czym nam najbardziej zależy, na tym, żeby nasi czescy sąsiedzi przyjeżdżali również do naszego województwa jako turyści, bo mamy do zaoferowania wiele, o czym Państwo doskonale wiedzą. Dlatego zbierając te wszystkie kwestie i dopisując do tego oczywiście odpowiednią strategię związaną z tymi dojazdami do miejsc, gdzie możemy się przesiąść na kolej i budując te wszystkie elementy, które, jak Państwo doskonale wiedzą, w mobilności miejskiej i pozamiejskiej mamy w projektach w tej chwili te centra przesiadkowe, bike and ride'y i ścieżki rowerowe, to wszystko tworzy nam jeden spójny obraz takiego województwa, w którym będzie naprawdę bardzo, bardzo mocno można postawić na komunikację jako element jakości życia, co z takim wsparciem osób, które za mną stoją, na pewno nam się uda i jestem przekonany, że najbliższe lata będą latami rewolucji, ale za te parę lat będziemy mogli się z tej rewolucji, z efektów tejże rewolucji pokojowej i dobrej rewolucji kolejowej cieszyć. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan marszałek Robert Węgrzyn, który się na co dzień kolejami zajmuje w zarządzie województwa.
Szanowni Państwo, chciałbym, żeby dzisiaj jasno wybrzmiała informacja, że nasze wcześniejsze komunikaty przy różnych okazjach, czy to konferencjach sejmikowych, czy zwoływanych konferencjach prasowych odnośnie elektryfikacji, czy też modernizacji i elektryfikacji w takiej kolejności dwóch linii kolejowych Opole-Kluczbork i Opole-Nysa rozpocznie się w 2026 roku. Dzięki wsparciu polskiego rządu, czytaj PKP PLK, te inwestycje rozpoczną się w następnym roku. Również chciałbym dzisiaj powiedzieć, że w miesiącu październiku rozpoczną się rozmowy dwustronne z Republiką Czeską, z przedstawicielami władz regionalnych, ale również z udziałem przedstawicieli rządu czeskiego. Ten termin zostanie ustalony jeszcze w tym tygodniu, kiedy te rozmowy się rozpoczną, na temat planowanych inwestycji właśnie naszych, po naszej polskiej stronie, ale również inwestycji po stronie Republiki Czeskiej. I z wstępnych informacji mogę powiedzieć, że Czesi chcą już rozmawiać o ewentualnych przyszłych połączeniach między stroną polską a stroną Republiki Również inwestycje zaplanowane przy pograniczu, czyli mówię tutaj o połączeniach i włączenia do sieci kolejowej Pokrzywnej, bardzo istotnego odcinka, który zupełnie zmieni możliwości również gospodarcze, ale też turystyczne, ale też z innych powodów, o których nie chcę dzisiaj mówić szerzej. Połączenia kolejowe, które są planowane z Republiką Czeską, również po tym nowym śladzie planowanym do Pokrzywnej. My będziemy oczywiście Państwa o szczegółach informować. Deklaracje PKP, PLK są bardzo wiążące i w zasadzie dzisiaj można uznać je za pewne. Tyle z mojej strony. Dziękuję
bardzo. Panu ministrowi, panu marszałkom. Czy któryś z państwa, pan poseł Masełko, bardzo proszę. Pan poseł Paweł Masełko.
Dziękuję. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę z Państwem się dzisiaj tutaj spotkać. Powiem, że przyjechałem do Opola pociągiem z Kędzierzyna-Koźla. Pociąg jechał 26 minut, przy czym to nie był najkrótszy czas dojazdu. Z Kędzierzyna-Koźla do Opola można dojechać 21 minut, proszę Państwa. Taka jest rzeczywistość. Samochodem bym tutaj nie dojechał w takim czasie w życiu. I powiem jeszcze drugą rzecz, że na stacji wsiadało około 40 osób, czyli jest zainteresowanie, jest dobry czas dla kolei. Wyzwaniem dla województwa opolskiego jest elektryfikacja i cieszy to, że te dwa takie kierunki kolejowe będą zelektryfikowane. Jestem przekonany, że w kolejnych latach również kolejne istotne trasy ulegną elektryfikacji. Mówię tutaj o magistrali podsudeckiej, linii 137. I proszę Państwa, mamy wstępne zręby rozkładu kolejowego nowego od grudnia 2025 i w przypadku mojego miasta Kędzierzyna-Koźla mamy zaplanowane tam około 20 pociągów dalekobieżnych. Także te linie dalekobieżne, one się rozwijają, ale one muszą mieć również po czym jeździć. I tu o tym mówili panowie marszałkowie, jak i również pan minister. Jak będą zelektryfikowane, zmodernizowane te linie, to będą również jeździły tam pociągi dalekobieżne. I bardzo ważna rzecz dla południowej części regionu, za co dziękuję panom marszałkom i panu ministrowi, bo jest cały czas realizowany projekt Kolej Plus w jedynym mieście powiatowym, które jest wykluczone na terenie Opolszczyzny z przejazdów kolejowych. Mówię tutaj o linii kolejowej Racławice, Głubczyce, Racibórz. Ten projekt jest w realizacji. Pan marszałek, panowie marszałkowie wiedzą o tym bardzo dobrze i państwo również, że jest przygotowywana dokumentacja. Ten projekt będzie realizowany i to również na pewno ucieszy mieszkańców południa naszego województwa.
Środki są, dzięki również KPO, to też trzeba podkreślić, dlatego też tak dużo się dzieje, jeśli ktoś korzysta z kolei i proszę Państwa, my robimy, nie gadamy, tak jak nasi poprzednicy. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję, panie pośle. Pan poseł Witold Zembaczyński.
Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Ministrze, Panie Pośle, Panie Senatorze, Panie Wojewodo, Panowie Marszałkowie, drodzy Państwo. W skrócie o co nam w ogóle chodzi? Chodzi nam o Polskę lokalną. To jest bardzo ważny wektor inwestycyjny rządu Donalda Tuska. Nam zależy na tym, żeby mieszkańcy nie tylko naszego województwa, ale też wszystkich ośrodków po kolei licząc od powiatów, mniejszych miast, mogli liczyć na mobilność. Na mobilność opartą o tory, które poddawane są modernizacji. Dążymy do tego, żeby trasa na przykład Opole, Częstochowa Stradom miała prędkość przelotową 160 km na godzinę. Podobnie Opole Groszowice w kierunku Pyskowic. To są ważne inwestycje, rekordowe i największe historycznie, jakie kiedykolwiek w Polsce miały miejsce. Oczywiście wszystko dzięki środkom z KPO, środkom rządowym, samorządowym, za które wielkie ukłony dla zarządu województwa. I celem naszym jest to, żeby polityka rządu Donalda Tuska była nastawiona na Polskę lokalną, Polskę powiatową. To są inwestycje po prostu dla mieszkańców, dla ich mobilności, dlatego wyrazy uznania za to wszystko, co się dzieje, pełne wsparcie ze strony parlamentu i liczymy na to, że wielu z Państwa przekonamy również do tego, żeby wsiąść w pociąg. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani wojewoda Monika Jurek.
Szanowni Państwo, ja właściwie spotykam się z Wami najczęściej, żeby mówić na temat innych projektów, czyli projektów odbudowy, odbudowy plus, budowania odporności naszych mieszkańców i naszego województwa. Natomiast dzisiaj z wielką radością uczestniczę w tej konferencji, kiedy przekazujemy jeszcze inne informacje, które nie dotyczą tylko i wyłącznie terenów popowodziowych, aczkolwiek faktycznie południe województwa, czyli Głuchołazy, Jesiennik, Prudnik, Pokrzywna, to te miejsca na mapie naszego województwa, z którymi się spotykałem od samego początku tutaj, pełniąc obowiązki wojewody z informacjami o wielkich potrzebach właśnie komunikacyjnych na południu województwa. Tym bardziej mnie to cieszy. A cieszy mnie też ta współpraca właśnie administracji rządowej i samorządu, bo jak wiadomo, Polregio to nasz samorząd, a już te inne linie kolejowe, o to musi zadbać rząd. Dlatego będziemy absolutnie nadal współpracować, wspierać i przekazywać jak najlepsze informacje o tym, że województwo opolskie rozwija się dla dobra naszych mieszkańców i też dla budowania nie tylko odporności, ale też i rozwoju przede wszystkim województwa, bo temu mają służyć te wszystkie inwestycje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie wojewodzie bardzo. Czy jeszcze ktoś z państwa?
Chyba ja zostałem tylko trochę za roboty.
No jeśli pan senator Tadeusz Jarmuziewicz.
W związku z tym czuję się... Ja mam ten komfort, że mogę spojrzeć na tę całą sprawę Z perspektywy czasu, to znaczy w 98, 9, kiedy był początek reformy grupy kapitałowej PKP, wtedy się tak nie mówiło grupy kapitałowej, gdzie w Polsce było 40 tysięcy kilometrów linii kolejowych, a w grupie PKP pracowało około 400 tysięcy osób. Dzisiaj mamy 21 tysięcy kilometrów linii kolejowych i około 100 tysięcy pracowników w całej grupie zajmującej się koleją. Natomiast nowością w tym wszystkim jest to, że następuje nawrót. To znaczy tych linii fizycznie, torów nie likwidowano i następuje w tej chwili powrót. Ja widzę na liniach, bo szukałem słowa, które przekraczam, bo coś, co jest zarośnięte trawą i potem nigdy pociąg nie jeździł, nie wiem, czy wolno używać słowa linia kolejowa. I tam się dzieją bardzo ciekawe rzeczy. To samo dotyczy Opolszczyzny. Znaczy są miejsca takie, gdzie linie kolejowe zaniechano działalności kolejowej i dzisiaj następuje powrót. To wynika przede wszystkim ze świadomości rządzących. To znaczy wykluczenie komunikacyjne jest możliwe do likwidowania właśnie za pomocą takich zabiegów, jak w tej chwili mówimy Opole Nysa i Opole Kluczbork. Mam nadzieję, że tego typu projekty, tutaj poseł Masełko jeszcze silnie lobbował za połączeniami kolejowymi z Kędzierzyna-Koźla, jakiś tam dawał mi petycję do podpisywania. Oczywiście podpisałem. Natomiast to jest dowód na świadomość tych, którzy dzisiaj zajmują się kolejami i to, co powiedział na początku minister Siemoniak, udali się nam ci, którzy zajmują się merytorycznie koleją w rządzie. Minister Malepszak, który ja miałem ten przywilej, że oglądałem wielu ministrów zajmujących się koleją, ale takiego zawodnika jeszcze, który by tak mocno siedział w tym i tak bardzo rozumiał, chyba jeszcze do tej pory nie mieliśmy, co daje komfort tym, którzy zasiadają w parlamencie.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, rozpoczęcie prac nastąpi w 2026 roku. Rozpoczną się te prace od prac modernizacyjnych torów. W następnym etapie będzie rozpoczęcie procesu elektryfikacji. Ze wstępnych deklaracji PKP PLK jest to czasookres między 3 a 4 lata. Nie przewiduje tego PKP PLK, jeśli chodzi o kładzenie drugiego toru.
Szanowni Państwo, mamy świadomość tego, że ta linia, jeżeli zostaną powiększone jej parametry, jeżeli chodzi o prędkość i jeżeli będzie dostępna dla transportu elektrycznego, będzie zdecydowanie bardziej uczęszczana, więc mijanki są konieczne. Oczywiście Jełowa to jest takie naturalne miejsce, to jest stacja, która pozwala na takie działania. Tak samo jak w przypadku linii kolejowej Opole-Nysa, ta mijanka w Szydłowie również zostanie utrzymana. One są konieczne, one będą modernizowane, będą Dostosowane do takich parametrów, które pozwolą nam właściwie wykorzystywać te linie. Padło pytanie o drugi tor. Myślę, że na tym etapie, przy dzisiejszym zapotrzebowaniu, budowa tego drugiego toru w tej chwili byłaby tylko odsunięciem w czasie inwestycji, która jest konieczna, bo bardzo nam zależy na tym, żeby podnieść parametry tej linii. Proszę sobie wyobrazić, że z Kluczborka do Opola będzie można dojechać w kilkadziesiąt minut do samego centrum Opola. Wiemy dobrze, jak dzisiaj samochodem się z tej strony wjeżdża do Opola. To jest droga przez mękę, zwłaszcza w godzinach szczytu. Taka zmiana częstotliwości i zmiana czasu przejazdu z Kluczborka do Opola będzie na pewno również dużym, dużym plusem i spotka się na pewno z dużym zainteresowaniem mieszkańców, tak jak wcześniejsza nasza modernizacja linii Opole-Nysa spotkała się z tym, że dzisiaj mamy problem z taborem na tej linii, bo są przepełnione pociągi. Mijanki będą, te wszystkie techniczne rzeczy oczywiście to do PKP PLK, ale już z prezentacji, które mieliśmy przedstawione przez przedstawicieli PLK, te modernizacje mijanek w takim zakresie, żeby one spełniały swoją rolę jak najlepiej, będą prezentowane. Również ewentualne nowe przystanki kolejowe, bo przecież na linii Opole-Kluczbork zabiegamy od lat o to chociażby, żeby w Zawadzie na wysokości ulicy Wodociągowej pojawił się przystanek kolejowy, który spowoduje, że mieszkańcy tego bardzo dużo, mocno rozwijającego się osiedla również mogliby wjeżdżać bezpośrednio do Opola. Będziemy starali się również dostosować tę infrastrukturę towarzyszącą, bo według mnie w Osowcu jest doskonałe miejsce na park and ride po to, żeby mieszkańcy okolicznych miejscowości mogli się przesiadać w pociąg, który ich w kilkanaście minut dowiezie stamtąd do samego centrum Opola.
I ostatnie kolejowe słowo pan marszałek Węgrzyn.
Kolejowe, tak chciałbym uzupełnić odnośnie tego odcinka Opole-Kluczbork i Opole-Nysa. Szanowni Państwo, myśmy już o tym informowali, ale chciałbym, żeby to wybrzmiało. My musimy zlikwidować połowę przejazdów kolejowych. I to jest bardzo trudne rozmowy z samorządami, ale chcę powiedzieć, nikogo tutaj nikt nie będzie łamał kołem odnośnie likwidacji tych przejazdów. Te konsultacje trwają z samorządami w tej chwili. Jeżeli będzie taka konieczność, że jeden przejazd będzie musiał być zlikwidowany, a nie będzie innej alternatywy, to PKP PLK zadeklarowała zbudowanie dróg alternatywnych, tak aby osoby zamieszkujące w pobliżu tych przejazdów mieli dogodny przejazd. To jest długi proces, ale w pełnym konsensusie on się tworzy. Przeprowadzamy te rozmowy z poszczególnymi gminami. Myślę, że niedługo będziemy na finiszu. Dziękuję bardzo.
I tą